Cześć, witajcie i siema. Chcę wam dzisiaj zaprezentować mój nowy samochód. Jest to Lotus X... X... Kurde, jak zawsze mi wyleciała nazwa. Hmm, no to już zobaczycie. E, dobra, dobra. No i widzicie, Lotus X I G Cup dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt. Kurde. Dobra. Więc co mogę powiedzieć o tym aucie? Auto jest małe. No, przyznam, że jest małe, bo jest. Ale z wyglądu jest fajne. Mi się podoba. A odgłos silnika to, to niebo. Mi się bardzo ten odgłos podoba. A co teraz będę robił? No nie wiem, co by tu teraz zrobić. No, jak zawsze sprinta. Tylko tym razem innego. Więc nawie... Albo nie. Tak. Tylko tyle, że mój kolega może wygrać. Tylko czy będzie... No właśnie o to. Właśnie mnie to martwiło. Dobra. To sobie zrobię wieloosobowy. To nie będę czekał. Dobra, jest. Więc tak. Jestem swoim Lotusem. Tutaj jest Nissan G T R. To jest ten słabszy z klasy B. Jest Lamborghini. No. I dalej nie zdążyłem. Ale to mniejsza o to. O. Nitro jest takie średnie. I teraz od tego odcinka zacznę robić tak, że zawsze na końcu będą oceny samochodu.
Oj. Ściągnął to. Tak. O, tamten samochód za mną też jest dobry. Eee, kurde, dogania mnie. Ale się nie da. Kurde, nie wiem, czy będzie to widać na filmiku, ale mnie laguje. Tak mi ścina trochę. Hmm. Przede mną była B M K, nie. A to, to też jest dobre auto. A to zrobię potem z niego przegląd, jak będę miał miejsce w garażu. Jak w ogóle uzbieram na ten samochód. Na razie mam na to na Lamborghini z klasy B. Tylko że też nie mam na nią miejsca. Na ten samochód. Okej. No i jak widzieliście, samochód jest fajny i tam w ogóle zobaczycie wszystko co i jak, więc yy, żegnam się z wami, teraz zobaczycie oceny, cześć i czołem.